Rejestracja na self employed. Słuchajcie, co to jest self employed? Jak rozliczać self employed, kiedy, jakie terminy i co jest istotnego? O tym chciałbym powiedzieć właśnie w tym wideo. Self employed jest to, można powiedzieć, najbardziej powszechna forma prowadzenia działalności gospodarczej w Wielkiej Brytanii. Odpowiednik w Polsce jednoosobowej działalności gospodarczej. Czyli self employed to jestem ja, który prowadzę działalność gospodarczą i tą działalność zgłaszam do Urzędu Skarbowego, że będę zajmował się danymi rzeczami. Na przykład będę konsultantem biznesowym albo będę zajmował się wideo marketingiem. Więc takie informacje, jeżeli chcielibyśmy coś takiego robić, to potrzebujemy. W jaki sposób i kiedy zgłosić się do Urzędu Skarbowego? Oczywiście są te informacje mówiące, że możemy sobie zgłosić self employed 3 miesiące od momentu rozpoczęcia działalności. Nie mam pojęcia, co to jest za benefit, jeżeli my tego nie zgłaszamy, ale jak najbardziej coś takiego może być zgłoszone później, nie w momencie, kiedy rozpoczynamy naszą działalność. Wiele osób się oczywiście boi, że rejestracja będzie powodowała kilka rzeczy, które musimy zrobić. Oczywiście, że tak. Natomiast w momencie, kiedy już zaczynamy zarabiać, naszym obowiązkiem jest zgłoszenie tego faktu i rozliczenia tych zarobionych pieniędzy do Urzędu Skarbowego. Więc do tego w tym momencie jest potrzebna nam ta rejestracja osoby jako self employed, czyli jednoosobowej działalności gospodarczej. Jak możemy zrobić taką rejestrację do Urzędu Skarbowego? Więc rejestrację do Urzędu Skarbowego możemy zrobić samemu, dzwoniąc do Urzędu Skarbowego, do HMRC. Możemy wystąpić o nadanie nam numeru UTR i o zarejestrowanie tejże działalności online, co jest według mnie najprostszą formą, bądź możemy skorzystać z pomocy biura księgowego, które nam w tym pomoże. Co potrzebujemy, żeby taką rejestrację dokonać? Oczywiście potrzebujemy mieć nasz numer National Insurance, mało kto pamięta, więc sobie to trzeba mieć spisane, nasz adres, kiedy rozpoczęliśmy daną działalność gospodarczą, czym się będziemy zajmować, ponieważ jest jedno z pytań mówiące o tym, czym nasza firma będzie się zajmowała i czy będziemy chcieli występować pod nazwą. Co prawda ta nazwa jest to troszeczkę taka forma lekko tylko i wyłącznie dla nas, do tego, żebyśmy byli rozpoznawalni jako przedsiębiorstwo po jakiejś tam pewnej nazwie. Natomiast tak czy inaczej Urząd Skarbowy będzie nas rozpoznawał po 10-cyfrowym numerze UTR, który dostaniemy po tejże rejestracji. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy już zarejestrujecie swoją działalność gospodarczą, musicie pamiętać o właśnie terminach, które obligują Was do tego, żeby daną działalność rozliczyć. Załóżmy, że zarejestrujecie swoją działalność z datą 7 lipca.
danego roku podatkowego. Rok podatkowy, dla przypomnienia podam, jest to pomiędzy 6 kwietnia a 5 kwietnia. Tak jest rok podatkowy i czas rozliczenia jest do 31 stycznia następnego roku. Czyli zakładamy, że zarejestrowaliśmy naszą działalność tego 7 czerwca, więc od 7 czerwca do końca roku podatkowego, czyli w tym momencie do 5 kwietnia następnego roku, mamy okres, kiedy dokonywaliśmy, kupowaliśmy coś na firmę, sprzedawaliśmy i to jest czas, za który musimy te wszystkie rzeczy rozliczyć. Natomiast jeżeli przed tym 7 kwietnia, czy w trakcie tego roku podatkowego również pracowaliśmy na umowę o pracę, musimy pamiętać, aby dołączyć nasze P45 bądź P60 do tego rozliczenia. Czyli mamy tutaj okres od 7 czerwca do końca roku, czyli do 5 kwietnia kolejnego roku i wtedy po 6 kwietnia do 31 stycznia musimy nasze dochody rozliczyć i złożyć deklarację do Urzędu Skarbowego i zapłacić należny podatek, jeżeli on się należy. Więc pamiętajcie o tych datach, ponieważ one są o tyle istotne, żebyście pamiętali, abyście nie przekroczyli pewnych rozliczeń czy pewnych rzeczy, które byście musieli złożyć do Urzędu Skarbowego i żebyście nie zapłacili kary, tylko i wyłącznie po to. Pamiętajcie, jeżeli byście mieli problem z rozliczeniem czy z rejestracją tej działalności, możecie skorzystać z usług SN Accounts. Link do rejestracji na Self Employed, na Self Assessment znajdziecie w opisie tego wideo. Również jeżeli nie jesteście pewni, czy w Waszym przypadku firma Limited, czy firma Sole Trader, czy to byłby partnership, czy być VAT-owcem, czy nie, również zapraszamy na konsultację, która by pomogła Wam w tym, że ten wybór jest wyborem dobrym. Jeżeli nie masz pojęcia, czy biznes jest dla Ciebie, czy dasz radę, od czego zacząć, zapraszam na konsultację biznesową i wtedy będziemy mogli porozmawiać, czy biznes jest dla Ciebie, jakiego rodzaju biznes, jak skalować, jak docierać do klientów, jak robić marketing, jakie produkty sprzedawać i jak biznes prowadzić. To są też rzeczy, którymi się zajmuję. Więc zapraszam serdecznie i życzę Wam wszystkim miłego i rozwijającego się biznesu. Do zobaczenia. Pozdrawiam, Szymon Niestryjewski.